Siema, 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 ja jestem MajeR, a dziś... O kurczę, ale fajna postać. A dzisiaj gościnne, ale naprawdę fajna postać. I co mam powiedzieć? Jeszcze raz mam mówić? Nie. Fajny, fajny mechanik, dobra. Ja jestem MajeR, a to jest gościnne CW z klanem Angels of Heaven, czyli niebiański skład jakiś zobaczymy. Kogo tu mamy? Majeś, zabójca i Mr. Mechanik. I Mr. Mechanik ma postać jakąś turbo fajno, ekstra jakiegoś wampira.
O, i już zginąłem.
Pokaż się, mechanik. Zwała.
Siema.
Zwała, pozytywna zwała. Dobra, splantowali nam. A tu trzeba grać i trzeba wygrywać. W ogóle cześć chłopaki. O Boż, o Boż. Dobra.
Siema, siema.
Gadu gadu i przegrywamy rundę. Ale tu się zapatrzyliśmy na mechanikę, bo ma fajnego, fajnego naprawdę skina.
No.
Dobra, let's play. Let's play. I wygrajmy to.
Dwóch na B mam, 9A.
No i ładnie, ładnie, ładnie.
U.
Coś powiedzcie o sobie, jako o klanie, panowie. Kiedy powstaliście?
Klan jest od dawna, tylko reaktywacja była ostatnio.
I co, szukacie nowych graczy? Do klanu, czy...
No cały czas.
I jakie wymagania?
Tylko
Bo może ktoś z widzów będzie chciał akurat u was grać. Jakieś wymagania konkretne macie?
ogólnie to plus 16 aby było i ogar co najmniej.
No plus 16 mikro, TS w miarę ogarnięcie map.
Czyli taki standard.
No.
Hey, wake up.
Jak większość klanów pewnie.
Coś mi gdzieś tam pałkuje. Ojoj.
Czego więcej
Jest na serwerach. Ja mogę mieć trochę lagi, za to was przepraszam, ale uploaduję właśnie film i może trochę ścinać tą grę.
Serwy?
Tak, już chyba pobiegł na A, wiesz?
Kurde, mnie też ścina.
No ciebie akurat widzę, że ścina strasznie.
Ładnie.
Serwy sporo.
No, na serwach też jest.
Dużo tam macie? Aha, to chyba wszyscy, tak? Na serwerach? Chyba że gdzieś tam jeszcze na B.
Chyba.
Tak, jeszcze jeden serwer, na pewno jeden. No ładnie.
No.
Bo ja B nie kryjesz. No to jest trochę smutne, że nikogo na B nie ma, no ale... Dwóch na midzie, jeden ubity na kulkę. Dwóch jest mid. Na schodach jeszcze. Ładnie, ładnie, ładnie. No to do tych dwóch może być prawdopodobnie B.
B1 przy plancie.
Serwy mam czyste.
B przy plancie jeden. 9B1.
Dajcie tu masz.
Szukaj. Jeden do planty niech leci. Masz basza, gratuluję.
No i team.
Teambash teambashem, ale kurczę, kryłeś B 4 rundy, a w piątej poszedłeś sobie z B. Założenia taktyczne, kurczę, się posypały to. O dobra, poszedł zabójca na B.
O, ładnie.
Jeszcze ci bułę sprzedał? O kurde.
No, prosto dostałem. Kucnięty był i kurczę. Kucnięty.
O, dwóch jest. O, ładnie.
No i ładnie.
No ale mnie zabił. Jest to smutne.
Same asysty. <laughs>
A nikomu headshota nie trafiłem, nie? Śmiech na sali. O, nagrywają. Ja też nagrywam. <laughs> Może będzie. Ostatnio był filmik, ukazał się filmik wrzucony bodajże przez jakichś Francuzów o nazwie MajeR, Aimbot and Wallhack. Na filmie widać, jak mam haki oczywiście i mnie zbanują. Jeszcze mnie jakoś nie zbanowali. Się spłakali troszkę.
Wiele osób tak mówi, że nagrywa, zbanuje.
Przed serwami jest snajper. Na schodach.
Na B obity.
Podchodzi na serwer. Snajper MajeR, uważaj.
Mhm.
I trzech B. No dwóch zostało.
Zresztą cofnął.
Cofnął ją będzie na schodach, to pójdziemy sobie na snajpera, a oni z plancą B. Tak prawdopodobnie będzie. Albo i nie. Czemu ja wiem, że mi z plancą...
Moje lucky pointy.
A, kurde, wiedziałem, że z plancą jednak B.
Moje lucky pointy trochę przerażają.
Ajajajajaj.
<laughs>
Ten był na plancie cały czas. Kampił.
Na plancie.
Najwyraźniej.
No to jest ciężko, bo to timingowo można albo czekać, no nie wiem, no różne rzeczy można zrobić, nie? Ale nie tym razem. Czy to mam ping, kurczę, po 150.
Kurde, no. Nam idzie dwóch chyba. Na schodach.
Jeden na serwy. Na serwach jest. Na wentyl patrzy.
Biegnie na A1.
No jej, wentylu. Się mi trafił, bo... Wiecie co, panowie, trochę zaplantuję, a już jeden ziomek. Trochę za bardzo puszujemy, nie ma sensu puszować. Trzeba stać na pozycjach i wtedy bez problemu. Tak jak się za fragiem biega, to potem tak jest.
No.
Sorka.
No nic, dobra, teraz trochę może przy kampmy.
Tak trochę lucky pointy, ale...
No troszkę mam lucky pointa, nie powiem. <laughs> No coś na serwach jest.
Mhm.
Mi.
Co to było? Koleś stankował headshota. Ja pierdziu. Ale jakoś dziwnie mnie zabił, strasznie dziwnie mnie zabił.
Mnie tak samo.
Ten Sumex.
Snajper na wenty. Wbili na A.
No jestem ciekaw, jak to się dalej potoczy, czy nas low ranga zbije. Jakiś AST, SV Sumex. Różnie może być. Może to przez mój ping po prostu. Weź, nie strasz ludzi.
<laughs>
A ty możesz oślepiać tą latarką w sumie? No to tak. Weź z daleka tą latarką. Nie. Przynajmniej na minimalnych wymaganiach, nie? Na minimalnej grafice znaczy się.
Tak.
Mid jeden. Obity.
Skopa na serwach. Pobita.
Kurde. A schody chyba.
Jeden od serwera na pewno będzie. I to snajper ostatni na serwer był. Ale gdzie jest teraz, to nie wiem. O.
Boże, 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 Boże. Było go słychać, nie?
O.
Boże święty, co ja robię? Dobra, bo jest kurczę 6-5. Tak to my nie wygramy, trzeba trochę.
No ładnie nadgonili.
No jest na pewno na B.
Na A masz z jednego dwóch.
Plantuję B.
Okej.
Chodźcie tu już na B. No dobra.
O, siadło.
Brawo.
Ładnie.
No.
Już się zaczyna.
Do mnie zgłaszać. Jakoś dziwnie mi to strzeli.
Jestem na A sam. Moglibyście się cofnąć i do mnie przyjść.
Jest na midzie. Na górze.
A mnie wyczekał. Więc B ostatni.
Kurde.
Brawo.
Ładnie.
To jest wina pingu.
No ładnie.
To jest wina pingu, ale no udało się. Na szczęście. Chodźcie wszyscy B.
Przy takich statach mówisz, że wina pingu.
Po cichu?
Nie, niekoniecznie. Tylko na granaty uważać i wystarczy.
Co ten flash?
Dobra, plantuj. I plantuj, bajka.
No już prędzej.
Jeju, 9C. 9C1.
9A.
I wiem, bo ja mam...
9B był.
Sorry. Od lewej strony. No.
Schowaj się. No koleś, ale to zrąbał.
Brawo.
Oj, nie tu pobiegłem. <laughs>
Ale ugrałeś.
Ale no, dokładnie.
Ale ładna buła siadła. Jeden gdzieś tu musi być od B, tylko... No właśnie. Kampi we wnęce od B.
Schody. Na schodach.
Idzie.
Schody, schody.
Sorry.
Spoko.
Chodźcie razem, słuchajcie, chodźcie razem.
Nic się nie stało.
Albo nie, dobra. No spokojnie teraz. Jest dwóch kryje na A, jeden jest na midzie, jeden jest B. No spokojnie można ich wszystkich powyrywać. No pierdziu na B, obity na kulkę. Biegnie na 9B. Pobieg. Dwóch jest na midzie, dwóch jest na A.
Sorry. No a jest.
Nic.
O mnie radzi.
No, no, nie, no.
Ostatnia runda. Do 12 jest, więc mamy jeszcze zapas. <laughs>
Wypadałoby już ugrać.
No jeden jest A, jeden B. Wbicie. Dobra, już jest B. Już B mogę plantować. Ostatni jest na A.
Coś się spóźniłeś.
Ja szłem ci pomóc. <laughs> Obity na midzie, patrzy na wenty.
O.
Na respie masz jednego. Nie, na B, na mida pobieg.
Co to było tej? On wybiegł na mnie tak, jakby wiedział, że tam jestem. Nie wiem. Nie wiem, czy to mój lag, czy co to było. No, normalnie wbiegł we mnie.
Nie no, tak wyglądało. Takie info z nieba.
Wbicie to B, wbicie to B. Bo tu jest... Zabiliście tego typka na B, no to plantujemy. O dwóch jest za, nie? Oni kryją cały czas tak samo.
9C.
Boże, jaki lak miałem.
No i bajka. A chodźcie wszyscy A serwerami. Zrobimy tak. Mamy tyle rund zapasu, że można sobie tak zagrać. For fun. No ma nie na Penera na nich wbić, bo to tych dwóch najsłabszych tam kryje. Na tym A. Jest po lewej stronie, po lewej stronie. Dobra, i plantujcie. I plantujcie i się rozstawcie ładnie. No, i to prawdopodobnie będzie GG. Ładna K2, zabójca. Bardzo ładny kolor. Nie wiem, co to za kolor, ale bardzo ładny.
Dziękuję.
Podoba mi się.
Czy jak to było? Summer, coś tam. W lato się pojawiło.
O, wakacje już za nami. <laughs>
No.
Okej. To był klan Angel of Heaven, to było gościnne CW.
No i jeszcze zamykałem.
Dzięki wielkie za grę, panowie. Trzymajcie się.
Dzięki.
A, dzięki, dzięki.
Na razie, cześć.
Na razie.